W pustych korytarzach szpitala nikt na mnie nie czeka. Rozpacz usiadła na samotnej ławce koło portiera dusz.
A na początek zaludnimy Marsa sympatycznymi robocikami. Hej, hej!
Wyciąga drobniaki, by kupić trochę słodyczy z automatu. Życie jest bardzo gorzkie. Są święta. La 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 la. La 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 la. Nie czeka nikt.
No i dobra, jestem skończonym leniem, wariatem marnującym czas domu wariatów. Z przegranymi dziwakami, z nieudacznikami, ze schizofrenikami.
A psychicznie polegli marzą, że kiedyś purpura ich serca zastąpi im siłę i staną się wolni.